Były organizowane jazdy dwudziestoczterogodzinne, o takich słyszałem. Natomiast w tej chwili ten rajd jest bardzo interesujący. Ja pierwszy raz słyszę o tak długim rajdzie, o, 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 o tempie, o jakim planują przejechać zawodnicy, z którymi rozmawiałem. To dla mnie jest troszeczkę no, wielkie wyzwanie. Zawodnik przede wszystkim powinien się odżywiać już po przejechaniu pierwszych dwudziestu minut, pół godziny. Powinien już jakiś posiłek przyjąć, jakiś baton energetyczny, prawda, żelek sportowy, który dzisiaj jest. I pić, przede wszystkim pić co pół godziny łyka, napić się i w ten sposób zabezpieczać organizm przed wypaleniem się. Przede wszystkim to będzie musiał bardzo dużo wypić wody i bardzo dużo zjeść, żeby to przejechać i dobrać do tego e, odpowiednie tempo do swojego organizmu. Nie może e, zakładać, że prawda, schowa się za plecy kolarza silniejszego i przejedzie tak długi dystans. Nie przejedzie. Musi wziąć, e, bardzo dobrze wymierzyć swoje siły i jechać swoim tempem, a przede wszystkim no to moja rada to byłaby taka, żeby mieć pulsometr przy sobie i te pierwsze dwieście kilometrów starać się <laughs> nie zakwasić organizmu. To znaczy nie przekroczyć tego tętna, yy, tętno, żeby dochodziło w granicach do stu czterdziestu pięciu, nie przekraczać stu pięćdziesięciu uderzeń na minutę serca. Przede wszystkim bardzo trudne przeprowadzić ten rajd, to jest trudny logistycznie. To znaczy rajd odbywa się przy ruchu otwartym. Mimo wszystko grupy piętnastoosobowe, które takie będą stworzone, będą cały czas pod kontrolą. One muszą być pod, pod kontrolą sędziów. No i przede wszystkim, żeby nie było jakichś nadużyć ze strony zawodników, sportowców, którzy będą chcieli przechytrzyć, prawda, jazdę. I samo wyzwanie jazda nocą będzie bardzo trudna. Trzeba mieć oświetlenie, trzeba zwracać na światła, które, prawda, w mieście będą. Trzeba respektować wszystkie przepisy. Także to będzie trudne, to będzie kuszące, żeby zyskać jakiś czas. Logistycznie jest to bardzo trudne do przeprowadzenia. Aczkolwiek ja wierzę w Czesława, że jego ekipa sobie poradzi, mają duże doświadczenie, organizują bardzo dużo wyścigów już od lat i taki, takie przedsięwzięcie, jakie jest Tour de Pologne, gdzie jest tysiące aut, tysiące ludzi bierze udział i świetnie sobie radzi, więc tutaj uważam, że też powinno być dobrze. Życzę wszystkim uczestnikom pierwszego wyszehradzkiego rajdu kolarskiego, aby dojechali do mety szczęśliwie i połamania kół.